Our fans expect us to win the silverware each and every season. And the success starts with the hard, committed training. On this day we will... Andiamo, andiamo! Hard! Well done. If we carry this intensity into our next match, we will be very hard to beat. This much I can be sure of. Thank you all.
Halo, halo, tu Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Komentować będziemy dla Państwa to, miejmy nadzieję, ciekawe spotkanie.
Dzisiaj Atletico Madryt gra przeciwko Las Palmas. Wanda Metropolitano znajduje się we wschodniej części Madrytu, nieco ponad 8 km od centrum i niedaleko międzynarodowego portu lotniczego Barajas. Niemal przylega do trasy M40 i już dziś w jego okolicy znajdują się dwie stacje metra.
To prawda, ale tuż przed otwarciem były obawy, że kibice nie będą mieli jak dojechać, ponieważ infrastruktura wokół stadionu nie była gotowa. Klub jednak nie żałował pieniędzy, by zagwarantować gotowość dróg dojazdowych i miejsc parkingowych wokół stadionu równo z otwarciem obiektu.
Teraz możemy się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu piłkarzy Atletico Madryt. Zagrają dzisiaj w tradycyjnym ustawieniu 4-4-2.
I to jest podstawowy wariant takiego ustawienia. Czterej obrońcy zapewniają dobrą ochronę bramki, a druga linia może generować przewagę i w obronie, a przede wszystkim w ataku.
Przyjrzyjmy się ustawieniu zespołu gości. Zespół zagra w tradycyjnym systemie 4-5-1 z jednym tylko napastnikiem.
Takie ustawienie jest wbrew pozorom dość elastyczne, bo oprócz ewidentnego egzekutora cała druga linia to potencjalni uczestnicy akcji ofensywnej.
I grę rozpoczyna od środka Atletico. Przy piłce Alex Hunter. Atletico przesuwa się z piłką w stronę bramki przeciwnika. To może im dać prowadzenie. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Piłka trafia w poprzeczkę i wpada do bramki.
Bardzo widowiskowe, choć niewiele brakowało, mogła przecież wrócić do gry i bramki by nie było.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Przy piłce Alex Hunter. Piłkę ma Griezmann. Alex Hunter. Może się z tego rozwinąć. Yannick Carrasco. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Fantastycznie wypracowana sytuacja, wyjście sam na sam z bramkarzem i przepiękny gol.
Jak widzimy w powtórce, był to piękny, finezyjny strzał i praktycznie bramkarz nie miał żadnych szans.
To prawda, znakomite techniczne uderzenie.
Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Atletico coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Koke! Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Koke. Hunter. No, z tego miejsca można strzelać. Dobrze przesuwa się z piłką. Dobrze ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Jest pod presją obrońcy. Saul! Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny? Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Strzał Griezmanna! Gol! Rewelacyjnie to zrobili! Kibice szaleją! Precyzyjnie wykonany rzut rożny, no i mamy bramkę. Obrońcy nie zdołali zatrzymać piłki.
Świetnie wykorzystali tę okazję z rzutu rożnego. Fantastyczna centra i mamy bramkę.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Doskonała gra i myślę, że pewnie zmierzają po zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Vitolo. No, udało się przejąć. Rajd Huntera, może coś z tego być. Uderzenie. Jest przejęcie i mają szansę.
I Atletico Madryt od rzutu z autu. Godin. Hunter. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Zobaczmy, może teraz? No, szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Jonathan Viera Ramos. Za szybko stracili. Hunter. Robi się niebezpiecznie. Ładnie wymieniają podania. Będzie strzelał? Dobrze zachował się bramkarz. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Przepychanka w polu karnym, no ale nie ma co się dziwić. Będzie dośrodkowanie za chwilę rzutu rożnego. Alex Hunter gra dzisiaj jak z nut. Rywale nie mogą znaleźć sposobu na tego zawodnika.
Tak, łatwo mu dzisiaj przychodzi dochodzenie do sytuacji strzeleckich, co doskonale widać teraz na ekranach. Do tego jego starania już raz zostały wynagrodzone.
Alex Hunter. No strzela! Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Wrzutka w pole karne. Oddaje strzał. Piłka wybita z pola karnego. Uderza! Atletico zdobywa bramkę. Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Jonathan Viera Ramos. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Jednostronny spektakl w tej pierwszej połowie. Rezultat 5-0.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. No i udało się odzyskać piłkę. Saul. Hunter zabiera się z piłką do przodu. Ależ okazja Griezmanna! Ależ to była fantastyczna obrona! Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie rzutu rożnego. Koke. Sprytnie chroni tu piłkę przed rywalami. Griezmann, będzie bramka! Antoine Griezmann, bramka! Fantastycznie się go dzisiaj ogląda. Już drugi raz wpisuje się na listę strzelców. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Jonathan Viera Ramos. Piłkę ma Griezmann. Hunter biegnie z piłką na bramkę. Strzela! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Uderzenie. Saul. No już blisko pole karne. Dobrze prowadzi piłkę. Strzela! Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Alex Hunter po raz trzeci trafił do siatki.
Rozgrywa dziś kapitalny mecz, wielki talent.
Ależ bramka i to w dodatku trzecia. Hat-trick, spójrzmy.
Muszą mu chyba przydzielić dodatkowego obrońcę.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Minęło 15 minut drugiej połowy. Jonathan Viera Ramos. Antoine Griezmann. Saul. Robi się niebezpiecznie. Dobrze przesuwa się Speed. Może stąd strzelać! Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. No, w zasadzie nie do obrony. Dobrze wymierzony, celny strzał po ziemi. Tradycja rodzinna zobowiązuje. Bramkę zdobył młody Alex Hunter.
On gra na własne konto i pracuje na własną legendę, a talentu mu nie brak. Dobre geny.
Ależ on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu. Teraz może spokojnie zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty.
Masz rację, zaliczył naprawdę dobry występ.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Jonathan Viera Ramos. Przy piłce Alex Hunter. Atletico przesuwa się z piłką w stronę bramki przeciwnika. Dobra okazja, ależ fantastyczna obrona! Nie da się ukryć, że nie był to jego najlepszy występ.
Tak, trener słusznie zdejmuje go z boiska. Dziś mu ewidentnie nie szło.
Centruje z rogu w pole karne. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Atletico coraz bliżej pola karnego przeciwnika. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Będzie zmiana. Gabi. Augusto Fernandez. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Oddaje strzał. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
Ależ to było precyzyjne, mierzone uderzenie. Pewnie zmieścił piłkę tuż pod poprzeczką.
Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki. Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Spotkanie przebiega dokładnie tak, jak można się było spodziewać.
Rzeczywiście, bywają oczywiście niespodzianki, ale tu chyba każdy oczekiwał ich wygranej i są na najlepszej drodze, by te oczekiwania spełnić.
Ciekaw jestem, czy ten rzut rożny coś zmieni w tym spotkaniu. Wrzutka w pole karne. Wybita piłka, ale kiepsko. Daleko wybijają. Trener decyduje się na zmianę. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. W ostatniej chwili sami państwo widzieli.
Myślałem, że będzie gol. Kapitalna interwencja obrońcy.
Do końca meczu pozostało 8 minut.
Rozpoczną grę od rzutu z autu. Daniel Castellano. Jonathan Viera Ramos. Ważne, że nie jest osamotniony. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Hunter przy piłce. Atletico atakuje. Może zdecydować się na strzał. Mamy bramkę Alexa Huntera. No to pozamiatane, nie ma litości, nie ma zmiłuj. Po trupach do zwycięstwa.
Tak, to było dość jednostronne widowisko. Zwycięzcy ani na chwilę nie odpuścili swoim rywalom. Teraz stawiają kropkę nad i.
Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Bigas. Na połowie rywala znakomicie odebrał teraz piłkę. Może stąd strzelać! Bramka dla Atletico. Należało się im. Spotkanie mieli już i tak wygrane, ale nie zamierzali przestać strzelać.
A kto wie, różnica goli może ostatecznie okazać się decydującym czynnikiem na koniec rozgrywek.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Może podsumujmy w paru słowach dzisiejszy występ Alexa Huntera.
Był bezdyskusyjnym ojcem tego zwycięstwa. Trener na pewno wyściska go w szatni, bo zawodnicy potrafiący samodzielnie rozmontować obronę rywali i jeszcze mający taką skuteczność, to prawdziwy skarb. Nic dziwnego, że idzie po koronę króla strzelców.
Ależ się dzisiaj pokazali, przyjemnie oglądać taki grad bramek, choć nie zazdroszczę pokonanym.
To prawda, ale gra się po to, żeby wygrywać.
Alex Hunter.